Przypomnijmy, w lutym ubiegłego roku radni Rady Gminy podjęli decyzję o zerwaniu porozumienia międzygminnego w sprawie przejęcia zadań z zakresu oświaty. Chodziło o uregulowanie kwestii dotyczących umożliwienia uczniom z gminy Kołobrzeg uczęszczania do miejskich szkół. Uchwała dotycząca zerwania porozumienia wywołała sporą dyskusję. Miasto wielokrotnie podkreślało, że zmiana tego porozumienia nie wymagała jego wypowiedzenia, nie była wymagana uchwała Rady Gminy, ponieważ wystarczyło podpisać aneks. Jednak radni Rady Gminy nie dali się przekonać, ale wyrazili chęć do podjęcia nowego porozumienia. Od tamtego czasu trwały rozmowy w tej sprawie. W lipcu ubiegłego roku radni Rady Miasta przyjęli uchwałę w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez miasto Kołobrzeg oraz określenia granic ich obwodów. Uchwała była konsekwencją wypowiedzianego miastu porozumienia międzygminnego w sprawie przejęcia zadań z zakresu oświaty. Nawiązując do złożonego wypowiedzenia przez wójta gminy Kołobrzeg, wszystkie miejscowości z terenu gminy Kołobrzeg usunięto z dotychczas obowiązującej sieci szkół. Mimo to nadal podejmowano rozmowy w sprawie nowego porozumienia, ale bezskutecznie. Teraz miasto ogłosiło, że wkrótce rusza rekrutacja do szkół i przedszkoli.
Terminy mamy. Rozmowy zawsze mogą trwać dalej. To nie jest tak, że nie usiądziemy dalej. Były rozmowy, trwały, nie doszliśmy do porozumienia. My nawet nie ukrywam, szukaliśmy różnych innych rozwiązań, w jaki sposób to finansowanie może się odbywać. Ale powiem szczerze, miażdżąca dla nas jest opinia prawników i to sprawdzaliśmy z kilku stron, tak żeby nie sugerować się tylko interpretacją jednego prawnika, tylko poprosiliśmy o tych opinii więcej, także one były niezależnie przygotowane. No i pani redaktor, tutaj jest druzgocąca dla nas interpretacja w tym zakresie, że my nie możemy stosować innych rozwiązań niż takie, które są prawnie uregulowane. Mowa tutaj po prostu o faktycznie ponoszonych kosztach na danego ucznia w placówce oświatowej. Jeżeli uczeń w szkole kosztuje 1000 zł, 700 zł otrzymujemy z rządu, potrzeb oświatowych dokładnie, to 300 zł pozostaje to, co dana gmina powinna dopłacić. I to dotyczy tylko takich kosztów jak energia elektryczna, woda, gaz, inne tego typu bieżące opłaty przy takim standardowym utrzymaniu. Nie mówimy tu absolutnie o inwestycjach, czyli jak budujemy salę, kupujemy tablicę multimedialną, która kosztuje na przykład powyżej 10 tysięcy, w tym już nie partycypuje gmina.
Gmina Kołobrzeg również zmieniła obwody szkolne. Co ważne, zmiany nie dotyczą dzieci z terenu gminy, które już uczęszczają do kołobrzeskich szkół podstawowych, tylko tych, które będą rozpoczynać swoją naukę w klasach pierwszych. Ale tu, jak podkreśla wójt, pierwszoklasiści są przez gminę zaopiekowani.
Zgodnie z ustawą musimy przeprowadzić konsultacje. Te konsultacje już były w tych miejscowościach, gdzie obwody się znajdują. Frekwencja rodziców była dość duża. Poinformowaliśmy, w jaki sposób planujemy i gdzie te dzieci, do jakich szkół też będą chodzić.
Analizując wszelkiego rodzaju te pozytywne elementy, które w ślad za tym też będą dotyczyły edukacji dzieci. Do tego, żeby zabezpieczyć możliwość nauki i to robimy, zabezpieczamy, mając dzisiaj szkoły, które w tym momencie bez żadnego problemu przyjmą tych uczniów. Mało tego, dzisiaj to, co w tej chwili będziemy proponować, będzie powodowało to, że ci uczniowie, którzy będą dojeżdżać do tych szkół, będą zaczynać też lekcje od godzin porannych, nie jak w tej chwili jest, że zaczynają lekcje dzieci o godzinie 12, a wyjeżdżają z domu o godzinie 7. No więc tutaj staramy się, żeby te wszystkie rzeczy, które proponujemy, były przede wszystkim przydatne i przyjazne nie tylko dzieciom, ale również też rodzicom, żeby tej zmianowości w tych szkołach, co przed chwilą też powiedziałem, nie było.
Jak ponownie przypomniał wójt, porozumienie jest dobrowolne i nie ma w naszym województwie samorządu, który w taki sposób jak gmina Kołobrzeg oraz miasto Kołobrzeg w tej kwestii współpracowało.
Te porozumienie jest elementem dodatkowym, które w jakiś sposób z jednej strony wskazuje, że gminę stać na to, żeby takie środki dodatkowo płacić dobrowolnie, natomiast to w żaden sposób jakby też nie blokuje tego, żeby poprzez to, że takiego porozumienia nie ma, tych dzieci nie przyjmować do szkół, bo tak jak powiedziałem, za tymi dziećmi te pieniążki jednak wędrują i w tym momencie bezpośrednio organ prowadzący szkołę, tam gdzie te dzieci uczęszczają, te środki tam trafiają. Dzisiaj za każdym uczniem przedtem subwencja oświatowa była, a dzisiaj jest ta potrzeba oświatowa. Dzisiaj jest to 9752 zł i za każdym uczniem, który jest w systemie informacji oświatowej, trafiają te środki do organu prowadzącego szkołę. I te środki za te dzieci, które w tym momencie też są z gmina, które uczęszczają, te środki też trafią. Natomiast to, o czym rozmawiamy i tutaj ten pad taki w tej chwili jest, to dodatkowe porozumienie, które w jakiś sposób zobowiązuje gminę do tego, żeby ponieść dodatkowe koszty między tym kosztem faktycznym utrzymania dziecka w szkole, przepraszam, a potrzebą oświatową, to znaczy tymi środkami, które dostaje się w tej chwili bezpośrednio na ucznia z ministerstwa.
Tym samym po blisko roku dyskusji i podejmowanych prób porozumienia oświatowego pomiędzy miastem a gminą Kołobrzeg nie udało się wypracować.